Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak odzyskać hasło do Messengera. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby odzyskać hasło do Messengera, przede wszystkim muszę uruchomić aplikację Messenger. No i na stronie logowania na samym dole mam taką informację: nie pamiętasz hasła. Klikamy. Następnie mam tutaj pole do wpisania numeru telefonu bądź adresu e-mail. Ja skorzystam z opcji adres e-mail, więc tutaj w tym polu wpisuję adres e-mail. No i na dole klikam przycisk dalej. Następnie mam tutaj informację, że otrzymam kod umożliwiający potwierdzenie, że to konto należy do mnie na adres e-mail, który wcześniej podałem, więc na dole klikam również dalej. Trwa przetwarzanie mojego zgłoszenia. Musimy chwilę zaczekać w tym przypadku. Może to czasami chwilę potrwać. Jak widzicie, pojawiło mi się kolejne pole do wprowadzenia kodu, który powinienem otrzymać na adres mailowy, który wcześniej podałem. Następnie przechodzimy do naszej skrzynki mailowej. Otwieramy, ja mam akurat na Gmailu. Jak widzicie, mam już kod przesłany od Facebooka, więc otwieram wiadomość i właśnie ten kod należy przepisać do tej aplikacji. Więc wracamy teraz do aplikacji i wpisujemy kod, który był podany, 764 890 i jak widzicie, przeszliśmy do kolejnego pola. Teraz należy zaznaczyć opcję wyloguj mnie z innych urządzeń, no i kliknąć dalej ten przycisk na dole. Następnie musimy tutaj utworzyć teraz nowe hasło do aplikacji Messenger. No i po wpisaniu hasła klikamy przycisk na dole dalej. Trwa przetwarzanie zgłoszenia, jak widzicie, musimy teraz chwilę zaczekać. No i jak widzicie po komunikacie na wyświetlaczu trwa logowanie do aplikacji Messenger. Po oczywiście nadaniu nowego hasła. Teraz musimy również chwilę zaczekać. Cały czas trwa logowanie. I za chwilę powinniśmy się już zalogować do aplikacji. Jak widzicie, to trochę trwa. No dokładnie, już jestem zalogowany. Teraz mam komunikat dotyczący tutaj kontaktów. Kliknę nie teraz, potwierdzę oraz SMS również nie teraz. No i jestem zalogowany do Messengera. Więc w ten sposób możecie szybko odzyskać hasło do aplikacji Messenger. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz, udostępnij ten film, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka, cześć!